Brian Deleski z Able Distributors. Przygotowałem film na temat testowania zewnętrznego ciśnienia statycznego. Link znajduje się poniżej. Powinieneś to sprawdzić. Ponownie, zewnętrzne ciśnienie statyczne testuje wszystko od pieca na zewnątrz. Testuje więc filtr i cały spadek powrotu, kanał, wszystko i wszystko od góry pieca. Testuje więc klimakonwektor, plenum, wszystkie kanały, wszystkie otwory wentylacyjne. Co może wpływać na zewnętrzne ciśnienie statyczne? Wszystko. Czy otwory wentylacyjne są zamknięte, czy kanały są zbyt małe, czy filtr jest zbyt gęsty. Ale pewnego dnia zadzwonił do mnie wykonawca, który powiedział mi, że mój film kłamie na temat testowania ciśnienia statycznego, ponieważ miał niskie ciśnienie statyczne i niskie ciśnienie statyczne podczas testu. A kiedy testował, włożył sondę do komory dmuchawy, do komory wymiennika ciepła, tak jak powinien. Zdziwiło mnie to przez chwilę. Musiałem go zapytać. Powiedziałem, że jest kilka rzeczy. Kiedy sprawdzamy zewnętrzne ciśnienie statyczne, nie sprawdzamy niczego wewnątrz. Sprawdzamy więc, ile ciśnienia ssania uzyskuje ta dmuchawa, jeśli jest ograniczona. Będzie to więc jak próba zassania piłeczki golfowej przez wąż ogrodowy. To jest ciśnienie, które mierzymy tam na dole. A tutaj na górze mierzymy, gdzie próbuję wtłoczyć powietrze i pakuję je tam, a jest to ciśnienie zewnętrzne. Te dwa zsumowane daje nam nasze zewnętrzne ciśnienie statyczne. Ale są rzeczy wewnątrz pieca, które mogą wpływać na, na odczyty. Nie da się ich wychwycić. Nie powie ci, czego szukać, ani co z tym zrobić. Więc miał niski poziom statyki. Kiedy rozmawiałem z nim przez telefon, powiedziałem, wiesz co, zadam ci dwa pytania. Czy to piec na dziewięćdziesiąt procent? Odpowiedział, że tak. Powiedziałem, w porządku, to jest to, co chcę, żebyś zrobił. Chcę, żebyś wysunął dmuchawę. Połóż się na plecach i spójrz na dodatkowy wymiennik ciepła. To bardzo gęsto rozmieszczone żebra, prawie jak w chłodnicy samochodowej. Chcę, abyś na to spojrzał, ponieważ jeśli właściciel domu zmienia filtr przy włączonym wentylatorze, czasami w kropli dostaniesz duże króliczki kurzu, małe kawałki rzeczy. Czasami nawet króliczki kurzu przyklejają się do filtra. Podczas wysuwania filtra albo staczają się z niego, przechodzą przez dmuchawę i utkną tam. Lub podczas wysuwania coś utknęło w dolnej części kropli. Ze swobodnie przepływającym powietrzem zostanie zassane, przesłane przez dmuchawę i utknie w dolnej części wtórnego wymiennika ciepła. Gdy wymiennik ciepła zostanie zatkany, dmuchawa nie ma gdzie wdmuchiwać powietrza. Więc teraz nie porusza powietrzem. Nie wytwarza takiego samego ciśnienia ssania. Ciśnienie statyczne na dolnym końcu będzie więc niższe. Teraz, jeśli powietrze nie przemieszcza się przez ten piec, Ciśnienie statyczne na górze będzie niższe. Są więc rzeczy, które wpływają na ciśnienie statyczne wbudowane w piec. Oddzwonił do mnie jakieś dwie godziny później. Powiedział, trafiłeś w dziesiątkę. Wysunąłem dmuchawę. Wszedłem tam. Była całkowicie pokryta psią sierścią, kurzem i brudem. Wyczyściłem ją. Wszystko było w porządku. Innym sposobem, w jaki zewnętrzne ciśnienie statyczne może wydawać się niskie, ale nadal występują problemy z przepływem powietrza, jest koło dmuchawy. Każde z tych żeberek jest zagięte. Byłem więc przy wielu pracach i zazwyczaj dzieje się tak, gdy ktoś pracuje z zapakowanym filtrem i przepuszcza brud i kurz. Nawilżacz obejściowy sprawia, że wszystko jest trochę wilgotne. Pracują z filtrem z włókna szklanego, przepuszczają trochę brudu i kurzu, a te żeberka zostają zapakowane i tracą tę miseczkę. A kiedy zapełnią się brudem i stracą tę miseczkę, zasadniczo byłoby to tak, jakby wziąć łopatki wentylatora i po prostu je spłaszczyć. W pewnym momencie jest to po prostu obracający się dysk. I tak właśnie jest w tym przypadku. Bez tych żeberek zbierających powietrze jest to tylko wirujący dysk. Traci swoją wydajność i traci ilość powietrza, którą może poruszyć. Więc teraz, jeśli poruszasz mniej powietrza, oczywiście twoje ciśnienie statyczne będzie niskie, a przepływ powietrza będzie niski. Mamy więc do czynienia z dwoma problemami powodującymi niski przepływ powietrza. Tak więc, jeśli spojrzysz na koło dmuchawy i jest ono zabrudzone, jedyną rzeczą, którą możesz zrobić, jest wyjęcie go, zsunięcie go z dmuchawy, podłączyć do niego wąż ogrodowy. Sugerowałbym znalezienie i nie wiem, gdzie to jest, wagi. Wiesz, one są wyważone. Znalazłbym wagę. Wyczyściłbym go tuż obok. Umieściłbym dwa znaczniki po każdej stronie ciężarka. Na wszelki wypadek, gdybyś podczas czyszczenia silnika szczotkował go do czysta, usuniesz ten ciężar. Będziesz mógł upewnić się, że wróci on we właściwe miejsce. W przeciwnym razie masz kłopoty. Dwa tygodnie temu facet zapytał mnie, hej, ciężarek odpadł. Skąd mam wiedzieć, gdzie ją umieścić? Nie wiem, jak to zrobić. Nie mam odpowiedniego sprzętu. Powiedziałem mu, żeby kupił nowe koło. To jedyny sposób, aby się upewnić. Dopóki nie zobaczysz śladów zadrapań w miejscu, w którym ten niewielki ciężar został umieszczony na płetwach, utkniesz w martwym punkcie. Inna sytuacja, o której nie myślałem, dopóki nie natknęliśmy się na zatkane wtórne, i to był bardzo dobry chwyt tego faceta. Wiedział, że ma problemy z przepływem powietrza, sprawdził statykę i był tym zaniepokojony. To skłoniło go do szukania w innych miejscach. Wiemy więc, że jeśli wtórny wymiennik ciepła jest zatkany, będziesz miał niską statyczność. Jeśli koło dmuchawy jest zabrudzone, powietrze nie będzie przepływać w wystarczającym stopniu. Inną rzeczą, którą widziałem i użyję tutaj innego koloru, jest poluzowanie izolacji po wewnętrznej stronie komory dmuchawy. To mnie zaskoczyło. Było to podczas jednej z moich prac, gdzie wszystko sprawdziłem i złożyłem z powrotem. Miałem problemy z przepływem powietrza. Zastanawiam się, co się z tym dzieje. Otworzyłem go z powrotem. Sprawdziłem wszystko. Trochę mnie to zaskoczyło, dopóki nie zdałem sobie sprawy, że izolacja po wewnętrznej stronie obudowy była odklejona, a kiedy dmuchawa się włączała, obracała się i blokowała połowę dmuchawy. Doprowadzało mnie to do szału. Od tego czasu widziałem również awarię wymiennika ciepła, w którym izolacja po wewnętrznej stronie szafki przy wymienniku ciepła odpadła, opierając się bezpośrednio o wymiennik ciepła. Ta strona wymiennika ciepła była tak gorąca, że dosłownie wypaliła się w niej dziura. Więc jeszcze raz, ciśnienie statyczne podczas testowania nie będzie znane. Jeśli jest bardzo, bardzo niskie, to też może się dziać. Jest więc kilka rzeczy, na które warto zwrócić uwagę. Obejrzyj film na temat testowania zewnętrznego ciśnienia statycznego. Kolejnym pytaniem, które często otrzymuję, jest to, kiedy należy sprawdzić zewnętrzne ciśnienie statyczne. Cóż, w dzisiejszych czasach, jeśli piec, który wymieniałem, był w przyzwoitym stanie, prawdopodobnie włączyłbym klimatyzację, przetestowałbym ciśnienie statyczne ze starym piecem, aby sprawdzić, czy mam jakieś problemy. Jeśli mam problemy ze starym piecem, są szanse, że będę miał problemy z nowym piecem. Problemem jest umieszczenie nowego pieca o zmiennej prędkości, który będzie przyspieszał, aby spróbować zrekompensować wysokie ciśnienie statyczne. Więc niektóre z rzeczy, które mógłbym zrobić, gdybym wyjmował piec, który miał wysoką statyczność, oczywiście przyjrzymy się cewce A, albo kiedy ją wymienimy, będzie dobra, albo kiedy wymienimy piec, możemy wczołgać się pod spód i wyczyścić cewkę A. Więc to jest oczywiste. Ale coraz częściej wykonawcy stawiają piece na sześciocalowych skrzynkach powrotnych, zdejmując spód pieca i zamiast szesnastocalowego stojaka na filtry wybierają dwadzieścia. Nie obchodzi mnie, czy masz siedemdziesiąt pięć tysięcy trzy tony. To zawsze dobry pomysł. Zapewni to większy przepływ powietrza na drugą stronę, zwłaszcza jeśli po stronie filtra znajduje się silnik. Silnik ten zajmuje sporą część przestrzeni wewnątrz koła dmuchawy. Wiemy więc, że powietrze musi przepłynąć i zostać zassane z drugiej strony. Dlaczego by tego nie ułatwić? Większy filtr pozwala również na zastosowanie gęstszego filtra, więc jeśli ktoś chce filtr typu alergenowego, nie polecam ich, nie w jednym calu. Zazwyczaj wszystkie kanały, jakie kiedykolwiek widziałem, są nieco krótsze na powrocie, ale jeśli powrót jest w porządku, dodanie cali kwadratowych do tego filtra oznacza, że można zastosować gęstszy filtr, mieć większą powierzchnię i będzie to to samo, co uruchomienie mniejszego filtra, który był bardziej swobodny. Mam nadzieję, że coś z tego pomoże. Czekamy na więcej informacji. Zamierzamy sprawdzić, co powodują różne filtry, jaki wpływ mają na ciśnienie statyczne. Sprawdzimy wzrost temperatury. Naciśnij dzwonek. Subskrybuj. Obejrzyj pierwszy film z testowania ciśnienia statycznego. Brian Dileski, Able Distributors. Miłego dnia.